Ten poruszający tekst modlitwy kardynał Stefan Wyszyński zapisał podczas uwięzienia w Komańczy. Tekst znajduje się w zapiskach więziennych i pochodzi z dziewiętnastego lutego tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku. Ja nieustannie gubię się w sobie. Ty nieustannie rozpoznajesz się we mnie. Ja ciągle wątpię o sobie, ty nigdy nie wątpisz we mnie. Ja ciągle się przeceniam lub niedoceniam. Ty ciągle widzisz całą moją prawdę. Ja unoszę się pychą, gdy coś zrozumiem z ciebie. Ty ciągle dajesz mi pojąć, że jestem analfabetą. Ja wpadam w rozpacz, gdy przegram. Ty nieustannie mi szepczesz, wystarczy ci łaski mojej, bo moc w słabościach się udoskonala. Ja ciągle szukam mojej drogi, mojej prawdy, mojego życia. Ty zawsze jesteś moją drogą, moją prawdą, moim życiem. Jedna myśl moja o tobie odsłania mi całą prawdę o mnie. Widzę siebie dobrze tylko w tobie. Poznaję siebie przez ciebie. Odnajduję cały sens mego bytu w tobie. Gdybym już zaginął i przepadł w otchłaniach piekieł, jeszcze bym mógł odzyskać grunt pod nogami przez jeden odruch serca ku tobie. Jestem nicością bez ciebie, jestem potęgą w tobie. Ja, proch, będę z Panem gadał.